No to wio!
No to wio, lecimy.
<laughs>
Wiśta wio.
O, koziołek Matołek. I jest pięknie.
Zostaw kanalio!
Czy w Koziołku Matołku była jakaś fabuła, którą się oglądało, czy to były losowe jakieś gówno?
No musiał do Pasanowa dojść.
Namieszała w tych kanałach.
No i właśnie <laughs> doszedł, czy nie?
Oddaj mi zmieniarkę.
Nie wiem.
To ma zmieniarkę, babka to ma władzę.
Koniec sezonu.
Kurde, ale babka namieszała, no. Na drugi raz jak mi babka tak namiesza, to babkę wyślę na Syberię do domu starców.
Szopa, Szopa, zakłada Nelsona i jeżeli wejdzie na Araba, Mistrzostwo Świata ma w kieszeni!
Ben Gay, wysiłek bez bólu.
A dupa cała. No.
Wyżej garda, Walduś. Prawa, prawa, lewa. I teraz sierpowy. A teraz nasza tajna broń, Wunderwaffe. Dynia, Walduś! Dynka! O, dobrze!
Nie mogę.
Co za trening.
Wstawaj, Walduś, wstawaj! Synku, jesteś lepszy.
Wygraj z mistrzem.
Zwód podskok i z dynki tego nawet Tyson nie wytrzyma.
Panie Boczek, ale ja to już nie mogę, bo mi się cały mózg wylasował.
Synku, to jest boks. Tu się nie pracuje mózgiem, tylko głową. O, panie Ferdku, i co? Wygrał pan dzisiaj miliardzik w środę?
Kurde, panie Boczek, takiego pecha, że miał, kurde. Panie, taki szmalec koło nosa mi przeszedł. Systema miałem niedobrego, no.
Zmień pan systema.
Tatuś, a jak ja wygram tego turnieja z tym, to będziemy mieli taką kasę, tyle kasy, kurna, tatuś, że...
No, Walduś ma talent. Ja coś wiem na ten temat, trenerem jego jestem.
Przygotowania do Fame MMA.
Sam go zgłosiłem na ochotnika. Na bank wygramy, mamy tajną broń. Walduś, dynia. A.
Kurde, Walduś, no.
Tajna broń.
To też tajna broń.
Walduś, głową to trzeba myśleć, Walduś. Ja myślę w każdą środę. Środa w środę, Walduś, kurde.
Wtorek automaty.
Skreślam, wysyłam, no i inkasuję, no normalnie, tylko trzeba mieć dobrego systema.
Systema. Głową trzeba konkretnie pracować. Walduś. No. O! Zakład? Kto głową więcej zarobi? O skrzynkę browarów.
Stoi.
No, Walduś, przetnij.
No i ostatnia
<laughs> Symulacja.
49. Dobra, babka, pomieszać, pomieszać i ciągnąć.
<laughs>
<laughs>
Ale machina.
Do siebie babka, zasysać, tak. Dobra, nie, babka, 40.
Komora wystająca jest pusta, następuje zwolnienie blokady.
Babka, zasysać. Tak. Dobra jest, 41. Bardzo dobrze, babka.
To jest ten twój system, no to lotka, tak? O, już widzę, jak ty wygrywasz. Ho, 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 ho.
Babka, za karę babka powtórzy całe losowanie 200 razy.
A miało być 100.
Babka, bo będzie 300.
Siadź, babka!
Siad, babka.
No! Do siebie, do siebie! O, 18. Bardzo dobrze, babka. Paszczą ssać, ssać! 4, proszę. Szybciej, babka, bo mi kolekturę zamkną. Babka! Kurde, no. Dobra, 49. Babka, co babka robi, no?
Ojciec, kurna ojciec, zakwalifikowałem się do finału.
Jutro Walduś sprawi bęcki salecie i taka kasiora nasza.
Jutro to będzie, kurde, losowanie, kurde. Jeszcze zobaczymy, kto wygra.
Zakład stoi, panie Ferdku. Walduś, chodź, musimy poćwiczyć dynkę.
Ojciec, browary ty schładzaj, kurna, bo ja jutro to ja wrócę zaziajany.
Babka, do roboty! Babka, babka! Zasysać paszczą!
Oto 6 wylosowanych liczb. 46, 29, 44, 30, 10 i ostatnia wylosowana liczba to 32.
Jedna się tylko nie będzie zgadzać to, co wypadło.
Wszystkim
Wziąłbyś się, Ferdziu, do jakiejś normalnej, porządnej roboty, a nie wydawał ciężko zarobione przeze mnie pieniądze na jakieś głupoty.
Jakie głupoty, jakie głupoty. Czy ja byłem bliski wygranej? Głupoty. Zamówiłem listownie nowy system, w przyszłą środę zgarniam kasę, lecę na Kanary.
Ferduś, system? Każdy system to jest po prostu wielkie oszustwo. Czy ty tego nie rozumiesz? U nas ostatnio wylądował w szpitalu taki jeden debil.
Ale za piątkę też ładnie by przykosił.
No.
Wszystkich przekonuje, że on potrafi przenieść się w przyszłość, sprawdzić wygraną z lotto, wrócić, skreślić te numery i przez to wygrać miliarda. A i powiedział, że chce tylko za to 10%. Wiesz co, jak ty będziesz tak grał, to ty z tym głupkiem wylądujesz u mnie na oddziale.
Znaczy, że co, że to on będzie pierw znał liczby, a później będzie dopiero skreślał, to... Kurde... To nie jest takie głupie.
Wygrał?
Waldusiku, Niemożliwe.
Wygrał z saletą.
Jezu, Walduś, no kto cię tak pobił?
Przemysław, kurna, Saleta.
I co, panie Ferdku, schłodziłeś pan browary?
Co to za cytrynowy full?
No nie? Radlerek.
No.
No, no. Mój Walduś wagi ciężkiej.
No ale uczta.
I saletę pokonał. Panie Ferdku, o te browary to pan się nie martw. Wypijemy razem, jak w rodzinie. No. Jeszcze kiepskich nie złamali, kiedy Walduś z dyni wali.
Walduś, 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 Walduś.
No Walduś, pokaż no to trofeum.
A nie, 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 nie. Lepiej je postaw na jakimś bezpiecznym, honorowym miejscu.
To gówno lity puchary.
O, słuchaj, tam, tam, <laughs> słyszysz? No zostaw to, no. Postaw to tam na koło rodzinnych kryształów.
Złamią się, kurwa,
Ale wie pan, panie Boczek, tak z tymi piwami to tak do końca to nie jest jeszcze tak powiedziane, wie pan? Ja zamówiłem se nowego systema, to jest wyższa numerologia. Jeszcze będzie remis, wie pan? Może być remis. Jeszcze będzie remis. Będzie remis.
Myślisz, że wygra?
Tak.
Jak leci?
Co leci?
Jak leci, to z tego będą dzieci. <laughs> Panie Ferdku, podpisz pan list do pana. Tak po pieczątce to się orientuję, że jakiś nowy system na lotto pan zamówiłeś. Fiu bździu.
Gdzie się jakieś systemy na lotto zamawiało?
Znowu będą pana na forsę naciągać.
Było jak te skamy na Instagramie, na bukmacherkę.
Ja na to czekałem, panie Edziu.
Chyba tak.
A daj pan poczytać.
Co? Poczytać, panie Edziu, kurde. Tak się zgina dziób pingwina. Poczytać, kurde. Poczytaj, to se pan będziesz mógł, wie pan, wizytówkę na bramie mojej willi.
Zanim pan zamieszkasz w willi, zapłać pan co naliczyli.
Co naliczyli?
No stówę dawaj pan, przesyłka płatna.
Stówę? Stuwa to przecież to... Stuwa to jest resztka babcynej renty, no.
No ale to jest hazard.
Panie Edziu, nie żartuj pan, bo jak panu kopa zasadzę, to pan w powietrzu z głodu umrzesz.
Ja jestem urzędnik państwowy, proszę pana, na służbie jestem. Ja mam immunitet, rozumie pan? Pod ścisłą ochroną jestem, proszę pana. Biały kruk jestem, o!
Co? Immunitet pan masz?
Tak.
Biały kruk?
Tak.
A jak biały kruk, to se pan polataj trochę, kurde. Biały kruk, <laughs> mówię się, będzie... Taty urodzenia członków rodziny.
To niezły system.
No!
To niezły system, no.
W imię nowego systemu. Zaraz mi tu wszystko wyśpiewacie. Babka!
Już ci mówiłam, w tym samym roku co Lenin.
Babka mnie żaden Lenin nie interesuje! Nie interesuje babki data urodzenia!
Tatuś, tatuś, ale mnie to tatuś w ogóle nie musiał przywiązywać, bo ja bym i tak wszystko powiedział. Przecież ja wiem, ja to się urodziłem, tatuś, tego dnia, co to Dejna tym Argentyńczykom golasa strzelił.
Mariolka!
Tata nie wie? To może tata nie jest naszym tatą?
No, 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 no.
No, jak rodzina to rodzina. Panie trenerze, kiedy się pan urodził? No.
A panie Ferdku, głową miał pan wymyślać numery, a nie ręcami.
Kurde! Dzisiaj losowanie! Ja za systema zapłaciłem! Kiedy się pan urodził?
A pan kiedy?
Ja?
No.
9 lipca.
No to jedno skreślenie pan już ma. Panie Ferdku, a ile płacą za jedynkę?
Kurde, dzisiaj losowanie! Halina!
Ferdziu, ciebie już dokładnie pokręciło. Ty mi rozwiąż ręce, jełopie ty!
Żeby własna rodzina nie chciała pomóc! Dobra. Dobra! Jeszcze mi wszystko wyśpiewacie! Od A do Z! Co do joty! Głodem was wezmę!
<laughs> Boczek pęknie pierwszy.
Bardzo, bardzo dobre, naprawdę.
Rozsprzęgli się, myślisz?
Na pewno Boczek pierwszy.
To daty urodzenia. Mhm.
Panie Ferdku, to ja już powiem. Ale daj pan kawałek.
Mówiłem.
<laughs> Zgadłeś.
No.
Zdrajca!
25 maja.
No i jak to ma się do liczby?
No 25.05.
No, kurde. Od razu tak trzeba było gadać.
To ja już też wiem.
No.
Też już wiem. 28 listopad.
No proszę bardzo. Proszę bardzo.
Kanalia. 25 sierpień.
Grzeczna babka. Proszę. No.
6 czerwca.
No. Proszę bardzo. No i teraz Halinka, grzeczna dziewczynka. No. No. Ile?
2 października.
System, system!
Kompletny debil.
Ponad wszystko! System, system, system! Co mi się pan tu... Co mi się pan tu z rowerem parantoli? Panie, to jest prywatne mieszkanie!
Pan Ferdynand Kiepski. Pan do mnie dzwonił do szpitala w sprawie zobaczenia wyników lotto.
Nareszcie, nareszcie. To znaczy, że co, będziemy mogli dzisiaj sprawdzić losowanie? Dzisiaj...
A naprawdę mogę wejść? No wie pan, różnie na mnie ludzie reagują.
No i dwaj idioci się spotkali.
Ja już panią gdzieś widziałem.
Proszę, proszę bardzo, bardzo proszę, proszę, tędy proszę, tutaj, proszę, proszę bardzo, bardzo proszę, bardzo.
Cieszę się, że pan się do mnie odezwał. Oto jest dowód mojej wieloletniej pracy. Cuda można nim w czasie robić, podróżować w przyszłość i w przeszłość.
Maszyna.
Co? Ale... Ach, kurde, no. Ale przepraszam, a jak to działa, bo...
Tylko proszę pamiętać, od każdego wygranego miliarda pobieram 10%.
Nie działa.
A dobra, no pewnie, no.
Zasada jest dziecinnie prosta. O, tutaj jest zegar z elektronicznym kalendarzem. Trzeba wpisać datę, do której chce się pan przenieść.
Zegar tyka.
<laughs> No, ale przepraszam, kurde, ale jak pan to ma, to dlaczego pan tak się w czasie, wie pan, tak...
Niestety, ach, niestety urządzenie wymaga udoskonalenia. Limit przebywania w czasie dla jednej osoby jest niestety ograniczony. A ja swój limit wyczerpałem. Bawiłem się wynalazkiem, podróżując tam i z powrotem, tam i z powrotem, zamiast pieniądze zarabiać, ale nie żałuję, nie żałuję! Spotkałem na przykład Marię Curie Skłodowską. Opowiedziałem jej o swoim wynalazku i...
Ale, no i co? Maria Curie co?
I proszę, dostałem na pożegnanie.
No, wie pan. A przepraszam, bo to wie pan, bo jak to działa?
A, proszę założyć kask. Kask, proszę usiąść na rowerze.
Rozdupcy motorynkę.
Przepraszam, na wehikule czasu.
A.
A, tak.
Tak. No i co?
Dokąd pan chce jechać?
Ja bym powiedział... A dokąd można?
No, gdziekolwiek i kiedykolwiek, na przykład w roku w 1973.
No dobre, no dobre.
Ale tylko proszę pamiętać, żeby wrócić z przeszłości, musi pan powiedzieć wio.
Wio?
Wio. Wio.
Znaczy wio?
To po co mu jechać po
Wio.
Wio,
wyniki lotto do
Jest pan gotów?
wio, dobra.
przeszłości?
Uwaga.
No właśnie, no chyba testuje po prostu.
Enter!
No to wio.
Ostatnia instancja i teraz Bobby Mura, Lubański na pole karne, wpada strzał!
A cicho bądźże. Obudziłeś Waldusia.
Mhm.
Wio!
Boże, Boże, kurde!
Proszę, panie Ferdku.
Dziękuję bardzo. Kurde. Dziękuję, wie pan, tego mi było potrzeba, bo...
Ciekawe, czy jakieś będzie ten załamanie czasoprzestrzeni przez to, że tam było i że obudził Waldusia.
Przepraszam bardzo, a mógłby pan tak jeszcze raz cofnąć na minutkę?
Proszę.
No gdzie?
Minutka. Enter.
Kurde!
Proszę, panie Ferdku.
Gdzie on się przeniósł?
Wie pan...
Po piwko z powrotem.
Dziękuję.
Wykorzysta cały limit na piwko zamiast na wyniki lotto.
Wie pan, tego mi było trzeba, wie pan. Kurde. Przepraszam, a mógłby pan jeszcze cofnąć na minutkę, bo tu, wie pan...
Ależ proszę.
Kurde.
No mężczyźni, no zróbcie coś.
Niech pani spróbuje nogami rozluźnić więzy Waldka.
No, Mamusia. Raz! Mamusia i dwa. Walduś, Walduś.
No.
Raz! I dwa.
I raz. I dwa.
Naprzód młodzieży świata i raz!
Razem, no.
I dwa!
O
I raz!
Proszę, panie Ferdku.
Dziękuję bardzo.
Coś się bawi w najlepsze. Korzysta z wynalazku. W sposób należyty.
Dziękuję. Wie pan, tego mi było trzeba, wie pan. No to co? To enter, co?
Stop, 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 stop! Ferdku, prawie wyczerpał pan limit. Została panu ostatnia szansa. Wykorzystajmy ją, jak żeśmy się umawiali na lotto. Tylko proszę pamiętać, dla mnie 10%.
Dobra, kurde, to znaczy co? Wpisujemy, nie? Środa, godzina...
No! Babka, babka, no troszeczkę jeszcze, babka, no! Wiązać, rozwiązywać.
Już, już!
No, dobrze, dobrze, jeszcze trochę, trochę. No, da pani radę, da pani radę.
Enter.
Enter? A ja!
No już, no.
Ferdek, nie łupię, ratuj mamę!
Co to było?
Enter.
Kurde! Co to było?
Będzie musiał wykorzystać ostatnią podróż, żeby babcię uratować.
No, wykorzysta to na to, żeby ratować, no.
Kurde! Kurde!
Rozwiązuj mnie, trzeba ratować mamusię!
Ale co tu się kurde dzieje, no?
Tato, trofeum na babkę spadło, kurwa chyba ją zabiło, to twoja wina jest wszystko!
Ty jełopie, ty!
Kurde! Kurde! Przecież ja nigdy nikogo nie zabiłem! Ja tu jeszcze wrócę! Ja tu jeszcze wrócę! Kurde! Nie! Nie! Co jest, kurde?
Bohater.
Bohaterko, korki.
To pana ostatnia szansa! Co z naszym losowaniem, co z naszym miliardem?
Dupa miliard! Dupa miliard! Życie babki jest najważniejsze!
Moje 10%!
Dupa 10%, kurde! Enter!
No.
Biegnie bohater.
Nie mógł się cofnąć wcześniej, żeby jeszcze wcześniej po prostu musiał tu biec.
Musiał biec, właśnie taki bohaterski czyn. Warto jest, bo teraz rodzina.
I będą urodziny ich, a nie wysłał tego losa.
Dobry wieczór. Zapraszam Państwa na losowanie dużego lotka.
Tak.
Szczęśliwe liczby to 6,
6 czerwca,
2, 24,
2 października,
24 sierpień,
25,
25 maja, to moje!
28,
28 listopada.
9. Jednocześnie przypominam, że w wyniku kumulacji dzisiejsza wygrana w dużym lotku wynosi 5 milionów złotych.
9. To moje
Wszystkim zwycięzcom
Ożeż kurde!
Nie wyszło.
Ożeż kurde!
Waldemar Kiepski i Arnold Boczek. Jesteście aresztowani za kradzież statuetki z szatni Przemysława Salety.
<laughs>
W tym odcinku wszystko, co mogło pójść nie tak, to poszło.
Nie, zajebisty ten odcinek.
Enter!
No zajebiste właśnie.
Enter! Cofaj!
<laughs> Nic nie pykło.